Kiedyś żartowaliśmy, znaczy któryś rok nowicjatu, nie pamiętam, który to był rocznik, oczywiście zaznaczam, że to jest żart, było takie powiedzenie: poza Karmelem nie ma zbawienia. I trzeba tylko na zasadzie pewnego żartu do tego podejść, ale z drugiej strony jest to pewne takie pokazanie, jak piękny jest Karmel i co on może dać. Każdy z nas przychodzi z jakimś ideałem, który, który sobie wyobraża, tak? Który ma w głowie, że zakon to wygląda tak czy inaczej. I oczywiście wstępując do klasztoru, do zakonu, przychodzi pewna refleksja, pewne zderzenie rzeczywistości. Jak to ktoś pięknie powiedział, zakon to, to wspólnota, czy wspólnota zakonna to, to nie wspólnota idealna, ale realna. I faktycznie tak jest.
Przyjeżdżając tutaj, myślałem, że będziemy bardziej zamknięci, że tak powiem, na tamten świat, na świat poza zakonem. Ale właśnie okazuje się, że plan dnia jest o wiele bardziej luźny, niż sobie wyobrażałem.
Nie jesteśmy tak czysto zakonem kontemplacyjnym, jak kartuzi czy kameduli, którzy przynajmniej na początku żyli w ścisłej klauzurze, w odosobnieniu, na pustelni.
Nasze życie no, ma jednak ścisłe, pewne ścisłe ramy, które, które no, wypełniają nam, nam dzień. I no, to, to studia nawet nie są na pierwszym planie. No, nawet święty Jan od Krzyża mówił, że nawet jeśli któryś zakonnik studiuje, no to w pierwszym rzędzie i tak zawsze pozostaje zakonnikiem.
Karmel jako zakon wywodzi się od pustelników mieszkających na górze Karmel i jego początki są bardzo takie no, konkretne, związane z rycerzami, z mężczyznami, z pielgrzymami, którzy przybywali do Ziemi Świętej.
Powołanie jest czymś, co się w sobie odkrywa. To nie jest do końca realizowanie swoich pragnień, po trosze tak, ale powołanie jest czymś, co Bóg zasiewa w sercu i powoli człowiekowi daje odkryć, czym to jest, czy to kim się powinno być.
Myślę, że moje powołanie przede wszystkim zrodziło się przy ołtarzu, kiedy byłem w dzieciństwie ministrantem i zawsze gdzieś tam towarzyszyła mi myśl o, o kapłaństwie. Przy czym był pewien okres w moim życiu, gdzie, gdzie odsunąłem zupełnie te myśli i w klasie maturalnej Pan Bóg jakby się upomniał o mnie. Pamiętam, że, że toczyłem taki wewnętrzny bój z Nim, że w zasadzie to teraz to już mam poustawiane swoje życie i, i, i nie chcę. A jednak pociągnął mnie. Przede wszystkim także pociągnął mnie przez Maryję i, i Matkę Bożą Szkaplerzną, przez znak szkaplerza. No dlatego to jest Karmel.
Matka Boża mnie przyprowadziła. Ale tak to myślę, że jeśli, jeśli chodzi o powołanie, no to jest taka, taka dosyć trudno wyrażalna tajemnica między, między Bogiem a zawsze konkretnym człowiekiem. Tak w skrócie ciężko to jakoś ująć. No już myślę, myślę, że każdy, kto jakoś odczuwa to powołanie, no to będzie, będzie wiedział, o, o czym mówię.
Przyjście tutaj nigdy nie jest stratą. To jest zawsze doświadczenie, które uczy. E, może to być czasem doświadczenie trudne, jak to, jak to pokazują e, czasami e, przykłady, ale jest to zawsze doświadczenie, z którego można wyciągnąć dużo dobra.
To była taka spontaniczna decyzja. Nie wiedziałem wiele o Karmelu. Czytałem Małą Tereskę wcześniej. No to jest wszystko, co wiedziałem o nim. Wiedziałem, że jest zakon, który się zajmuje modlitwą. Kiedy się zdecydowałem na Karmel, Kiedy powiedziałem Bogu tak, no to ten okres między decyzją a wstąpieniem był okresem przedziwnych łask.
Ale to jest zawsze jakaś taka tajemnica relacji Boga do konkretnego człowieka. No, mnie, mnie urzekło na przykład, mnie urzekła przede wszystkim duchowość Karmelu i ten też charyzmat maryjny. No, jestem przekonany osobiście, że Matka Boża mnie tutaj przyprowadziła.
No już samo słowo Karmel, kiedy to słyszałem w sobie, no to, to jakby tak no, wzbudzało we mnie jakieś takie bardzo pozytywne uczucia. No, był to okres wielkiego pokoju i odczuwałem, że Pan Bóg rzeczywiście chce, abym tam był dla Niego.
Oczekujemy ludzi, którzy chcą się szczerze oddać Bogu, rzeczywiście bardzo dużej dyspozycyjności serca. Na pewno osoby, które mają duże zamiłowanie do, do modlitwy, do samotności, do zapomnienia o sobie, ale i też zdolnych do życia wspólnego. To jest bardzo ważną rzeczą i taką jednym, jednym z ważniejszych kryteriów to ta zdolność życia we wspólnocie, w takich bardzo bliskich relacjach.
Święta Teresa w swoim stylu życia y, widziała równie ważne, ważną na przykład modlitwę, jak i dzielenie się, dzielenie czasu posiłków, jak i wspólną rekreację, czyli czas spędzany, czas wolny spędzany razem z innymi. Jest to chyba coś takiego, co nie istnieje w regułach innych zakonów, przynajmniej w tak wyraźny sposób określony jak u nas, rekreacja, aby wspólnie ubogacać się czy towarzyszyć sobie, aby być dla innych też ową braterską obecnością.
Pierwszy okres to jest takie, wiadomo, zakochanie, zauroczenie. Wszystko jest nowe, wszystko jest piękne, wszystko człowiek przeżywa. A samo przyjęcie Tak było takie serdeczne i z wielką otwartością. Rok nowicjatu ja jakby tutaj wspominam bardzo owocnie i bardzo tak intensywnie. Był to dla mnie szczególny okres w życiu. Wiele zawdzięczam mojemu magistrowi nowicjatu.
Na początku tutaj postulatu wydawało mi się, że o rety, jak my wytrzymamy te dwa tygodnie, może miesiąc, dopiero teraz, dopiero potem, a nie teraz. I tak sobie myślałem, o jak długo coś trzeba wytrzymać, żeby coś. Może, że na przykład chodziło o, że, kapu- że będę kapłanem, jak wszystko będzie pomyślnie, dopiero za osiem lat. I że ja osiem lat, jak to długo, też studia, nowicjat, postulat wcześniej. Ale w pewnym momencie zdałem sobie sprawę, że przecież wybrałem zakon do końca życia. I tak do końca życia już będę tutaj. I już ten czas nie ma takiego znaczenia, czy będzie coś wcześniej, czy potem. Nie o to chodzi.
Jak większość młodych ludzi, to, jest, to się wiąże z tym ideałem, tak, to, z którym przychodzimy. Wydaje się, że trzeba będzie wszystko zostawić, wszystkich znajomych, przynajmniej większość, że te kontakty będą jakoś urwane. I faktycznie na początku trzeba z wielu rzeczy zrezygnować. Akurat postulat i nowicjat jest takim okresem, że nie wyjeżdża się na przykład do domu, nie wyjeżdża się na, na, na wakacje, przebywa się cały czas w klasztorze, jest ograniczony dostęp do telefonu, do internetu, nawet do radia i telewizji, ale jest to takie coś takiego, żeby pokazać, że bez tego też można żyć.
No też często jakieś takie wyobrażenia, takie potoczne, które są, funkcjonują w świecie o życiu zakonnym, no to nie, nie, nie za bardzo mają wiele wspólnego z rzeczywistością. Może warto coś powiedzieć o takim potocznym rozumieniu życia zakonnego, tak ciasna, ciasna cela, zakratowane okienko. No to nie, tak to, tak to nie, nie wygląda. No wiadomo, że te, te relacje są trochę inne, bo one też, też jakoś nieraz, nieraz od pewnych relacji trzeba się w jakiś sposób zdystansować, ale to nie, nie służy po prostu jakiejś takiej chorej ascezie, czy właśnie unikaniu kontaktu z ludźmi, no tylko faktycznie, żeby, żeby je należycie ustawić, żeby one faktycznie prowadziły do Boga i były oczyszczone przez tą Bożą miłość. Miały jednak no przede wszystkim na celu właśnie takie dobro, dobro drugiego człowieka, to najwyższe.
No, są różne problemy, z różnymi sytuacjami można się spotkać.
Czasami są to sytuacje, gdzie wywołują takie, a nie inne moc, a nie inne emocje, na przykład złość, i to jest, to jest w porządku, to jest okej. Ważne, żeby sobie z tym umieć poradzić i tą informację nową włożyć w ten ideał, który, z którym ja przychodzę.
Spora część relacji z przyjaciółmi po prostu odeszła, no bo siłą rzeczy e, mój dom rodzinny jest siedem godzin drogi pociągiem stąd, <laughs> więc, więc ciężko jest jakby podtrzymywać te, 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 te znajomości. Jak zajeżdżam do domu, no to spotykam się z kilkoma osobami, ale to jest tylko kilka osób, a reszta, no niestety, no taka jest kolej rzeczy, że, że nie da się jakby utrzymać wszystkich tych, tych, tych więzów tak ściśle, jak to, jak to było przed zakonem. No taka jest też specyfika zakonu, jednak życie poświęcamy komu innemu i, i to ten kto inny jest jakby na pierwszym miejscu, no a reszta trzeba wybrać.
Kiedy przyjmowano nas do zakonu, życie zakonne było nam przedstawione jako nowy chrzest. Życie zakonne jest jakimś nowym początkiem, jest czymś zupełnie nowym. Jest to nowy rozdział, zostawia się wszystko za plecami i jakby człowiek staje się nową osobą. Podczas gdy tak naprawdę dzisiaj, szczególnie dzięki Soborowi Watykańskiemu drugiemu, życie zakonne widziane jest jako jedna z form wypełnienia powołania chrzcielnego. Dla nas dzisiaj klasztor powinien być takim miejscem też poszukiwania świadectwa, prostoty, jak najprościej ujętego świadectwa życia Ewangelią.
Chyba dla mnie akurat tak jest, tak, że żaden inny zakon nie dałby mi tego, co daje Karmel. Tą duchowość, to, tą prostą drogę do zjednoczenia z Panem Bogiem. I to, że mogę się tym dzielić na zewnątrz.
Przyszedłem już tutaj z decyzją na życie. Na całe życie. Nie myślałem o tym, że przyjdę do postulatu, zobaczę, jak to będzie, tylko już przed tym okresem, przed przyjściem do, do klasztoru zdecydowałem, że jest to decyzja na całe życie, w której będę właśnie się utwierdzał.
No, ja tak sobie pomyślałem o, o Erneście Hemingwayu, który napisał książkę Stary człowiek i morze i przedstawił tam swojego bohatera, takiego rybaka, który zmaga się z marlinem, wielką rybą, zmaga się z rekinami i przede wszystkim zmaga się sam ze sobą. To wstąpienie do zakonu, wstąpienie do Karmelu jest mniej więcej czymś właśnie takim, takim zmaganiem się, ale na polu duchowym.
Myślę, że Karmel jest piękny, ponieważ Bóg jest piękny. I myślę, że Karmel jest tajemnicą, ponieważ Bóg jest tajemnicą. I w momencie, kiedy zaakceptujemy, że Bóg jest tajemnicą, wtedy będziemy mogli wejść w odkrywanie tej tajemnicy. I Karmel nas zaprasza do tego, żeby właśnie odkrywać Boga, tajemnicę w naszym życiu, bo tak jak mówi święty Jan od Krzyża, Bóg jest nieustanną nowością. I Karmel zaprasza nas do tego, żebyśmy nieustannie zachwycali się Bogiem.
Fundamentem jest, myślę, pragnienie. Pragnienie faktycznie takiego całkowitego, zupełnie całkowitego powierzenia się Bogu i pragnienie tej bliskości, bliskości na modlitwie. Pragnienie faktycznie wyjścia, wyjścia takiego na samotność, żeby być z Nim. No oczywiście pamiętając, pamiętając, że to nie służy tylko mojemu dobru, ale służy też dobru innych.
Czym jest Karmel? Spokojem. Spokojem Który pozwala łączyć modlitwę, który dzięki modlitwie daje siłę do apostolstwa.
E, czym jest Karmel, to się czuje w sercu. Tak naprawdę możemy tylko próbować mm, opisowo porównywać do, do określeń tak typowo ludzkich w, w taki sposób. Mm, jest to na pewno jedność z Panem Bogiem, czy pewna droga jedności z Panem Bogiem, bo trudno nazwać, że, że już bym, że jestem zjednoczony, tak, z Panem Bogiem w tym momencie. Jest to pewna droga, droga, droga na górę Karmel, żeby użyć tutaj słowa naszych rodziców, reformatorów zakonu karmelitańskiego. Takie ciągłe wznoszenie się, ciągłe, ciągłe jakby walczenie o siebie wewnątrz.
Myślę, że Karmel to jest najwyższa i, i najtrudniejsza góra, jaką człowiek spotyka. Bo są, są w Kościele zakony, gdzie są poświęcone całkowicie apostolstwu i człowiek całkowicie temu się poświęca. Są też zakony, które są całkowicie poświęcone odosobnieniu, modlitwie, kontemplacji i też całkowicie w to idzie. A Karmel zaprasza nas do tego, żeby połączyć te dwie rzeczywistości, co jest szalenie trudne.
Ale jednocześnie to jest radosne walczenie. To nie jest tak, że trzeba ze smutkiem i cierpi- cierpiętnictwem tylko wchodzić na tą górę. Im, im się jest wyżej, im bardziej się wchodzi w tą duchowość karmelitańską, tym jest radośniej. Być może trudniej, ale też i radośniej i, i powiedziałbym, coraz bardziej otwiera się ta przestrzeń zjednoczenia z Panem Bogiem.
Kiedyś usłyszałem od jednej osobie, osoby, brata zakonnego z innej prowincji, że Karmel krzyżuje, że Karmel przybija cię do krzyża i, i to jest całkowite rozciągnięcie właśnie między płodnością apostolską a, a, a ukrytym życiem w Chrystusie. Ale myślę, że właśnie z tego rozdarcia, z tego ukrzyżowania mamy tych gigantów świętości. Świętą Teresę od Jezusa, świętego Jana od Krzyża, Teresę z Lisieux, Elżbietę od Trójcy Świętej, czy, czy małą Arabkę. Właśnie z tego rozdarcia, z tego ukrzyżowania rodzą się święci.
Mogę zachęcić jedynie do tego, co, z czego sam doświadczyłem, żeby nie rezygnować, żeby nie rezygnować właśnie z rozeznawania. Rozeznanie jest czymś, co wymaga czasu. Nie jest to jakaś łatwa droga, łatwa decyzja.
Święta Teresa mówiła, że gdyby wiedziała przed wstąpieniem do zakonu, jakie ją trudności czekają, gdy będzie zakonnicą, to by nigdy nie wstąpiła. I myślę, że tak z życiem zakonnym jest, że te trudności, które Bóg przed nami stawia w życiu zakonnym, na pewno przerastają nasze, nasze niepokoje i nasze niepewności przed wstąpieniem, ale myślę, że nie należy tych rzeczy się obawiać, dlatego że, że Bóg przygotowuje nam te rzeczy jako okazję do wzrostu.
No jeżeli nie spróbujesz, nie przyjdziesz, to nigdy się nie dowiesz, czy, czy to jest twoje życie. Być może całe życie spędzisz na, na, na zadawaniu sobie pytania, a, a mogłem iść, a mogłem zobaczyć.
Nie, zaryzykuj przygodę, masz jedno życie. No.
Moim zaproszeniem jest właśnie oddanie się rozeznawaniu, czyli powołanie nie zaczyna się w momencie wstąpienia do jakiegoś konkretnego zakonu, ale w momencie, kiedy obieramy Chrystusa jako przewodnika.
Więc skoro Pan Bóg gdzieś tam przemawia przez nasze pragnienia, to trzeba się, myślę, im przyjrzeć i potrzeba trochę takiej, takiej e, szalonego ryzyka dopuścić do swojego serca i po prostu spróbować. No to zawsze może, zawsze z tego zrodzi się jakiś owoc, albo dla życia tego zakonnego kapłańskiego, albo dla życia w małżeństwie, wśród własnych dzieci.
Ja odnalazłem siebie i odnalazłem swoje powołanie właśnie tutaj, w tym charyzmacie, w tym zakonie.
Jakby ktoś się mnie spytał, dlaczego Karmel, zacytowałbym też proroka Eliasza: żarliwością rozpaliłem się o chwałę Pana Boga zastępów. Co też jakby pokazuje właśnie i modlitwę, i apostolstwo w tych nie najprostszych czasach.